Cześć kochani, witajcie na tarotowym czytaniu. Teraz intuicyjnie wybierz dla siebie jedną spośród tych dwóch talii kart, tę talię, która najbardziej Ciebie woła, która do, przyciąga Twoją uwagę, e, a ja za moment położę dla Ciebie taki układ kart, no i odczytam najbliższą przyszłość, na co warto zwrócić uwagę, jaka jest przyszłość, jaki jest los, jakie jest przeznaczenie, co Ciebie czeka, ale żebyś mógł wziąć udział, żebyś mogła wziąć udział w tym tarotowym czytaniu, już w tym momencie bardzo proszę, żebyś y, napisał w komentarzu, żebyś napisała w komentarzu, która talia jest Twoja. Czy ta pierwsza, czy może ta druga. Która jest Twoja? Pierwsza czy druga? Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, no to już w tym momencie losuję dla Ciebie trzy karty. No i sprawdzam, na co możesz liczyć w najbliższym czasie. Jaka tutaj jest dla Ciebie wróżba. Trzy karty dla Ciebie na najbliższą przyszłość. Pierwsza karta, która się pojawiła, to karta trójki mieczy. Druga karta to as kielichów. No i trzecia karta to jest piątka mieczy. I jest to taki układ kart, który jest dosyć trudnym układem. Ja nie, ja nie ukrywam. Dlaczego? Dlatego, że karty mówią o tym, że mogą przyjść do Ciebie jakieś takie zmartwienia. Zmartwienia o charakterze uczuciowym, sercowym, emocjonalnym. Wiesz, nie chodzi o to, że to będą zmartwienia, które, nie wiem, będą do końca Twojego życia. Nie chodzi o to, ale może być jakaś taka wiadomość, jakaś taka informacja, która no nie będzie pozytywna. Jeśli mamy trójkę mieczy, tak? Więc energię tej karty przy karcie właśnie serca, przy karcie uczucia, no to, to inaczej mówiąc jest to karta zdrady. Tak bardzo często jest określana przez y, osoby wróżące, że trzy y, miecze to karta zdrady. No i ta właśnie karta pojawiła się przy trójce y, kielichów i przy piątce mieczy. Więc y, tę zdradę proszę może nie do końca brać to dosłownie, bo zdrada nie oznacza tylko w tarocie to, że ktoś pójdzie na bok, a, a to w ogóle nie chodzi o to. To jest tylko, tylko, to jest tylko jedna z e, tysiąca opcji, tysiąca możliwości. Ta wcześniej wspomniana zdrada może e, dotyczyć tego, że będziesz się kiepsko dogadywał, że nie będziesz się e, zbyt dobrze dogadywała z mm, swoim partnerem, ze swoją partnerką. Generalnie wiesz, chodzi też o pewną e, rolę komunikacji w Twoim życiu. Tu karty mówią bardzo wyraźnie, żebyś nad tym popracował, właśnie nad e, komunikacją. E, Też uważaj na to, żeby nie poddać się emocjom. Dlaczego? Dlatego, że energia piątki mieczy jest energią bardzo, bardzo mocną, wybuchową, Ekspresywną, taką naprawdę silną. No i też karty mówią o tym, że żebyś nie szedł, żebyś nie szła na wojenki właśnie w najbliższym czasie. I to nawet nie tylko chodzi o Twój dom, ale to też może chodzić o Twoją pracę, że w pracy możesz mieć dużo stresu, dużo takiego napięcia, że ktoś się będzie bardzo mocno denerwował i że wreszcie możesz nie wytrzymać. No i będziesz tutaj taką osobą silną, mocną, dynamiczną, ale taką no, działającą, prawda? Więc jakby w piątce mieczy my nie mamy, dobrze, to my chodźmy na bok i my porozmawiajmy, tylko to jest takie trochę też wymierzenie sprawiedliwości. Więc tutaj no, generalnie uważałbym na takie zachowanie zbyt silne, zbyt może agresywne, bo mogą być z tego konflikty i problemy. Z drugiej strony też karty mówią o tym, że no właśnie, to może dotyczyć pracy, to może dotyczyć spraw rodzinnych, emocjonalnych, ale generalnie chodzi o to, żebyś nie dawał się, żebyś nie, nie dawała się wykorzystać. Z drugiej strony też nie popadaj ze skrajności w skrajności, prawda? Żebyś nie, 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 nie robił tutaj żadnych takich odwetów, bo może skończyć się to bardzo, bardzo nie, nie, nieprzyjemnie. Oczywiście, kiedy można, to zalecałbym pewną dyplomację. Jeśli trzeba, a zawsze trzeba być asertywnym, a asertywną, to zachowaj taką asertywność, ale no, generalnie może to być czas takiej właśnie trudności z uczuciami, z emocjami i też panuj i kontroluj nad swoimi emocjami, nad swoimi wybuchami, bo może być to taki bardzo intensywny dla, dla Ciebie moment, dla Ciebie czas, ta właśnie najbliższa przyszłość. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, no to również wyciągam dla Ciebie trzy karty, no i sprawdzam, na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie. Trzy karty dla Ciebie. Jeden, dwa i może tą kartę. Trzy. Trzy karty dla Ciebie na najbliższy czas. A więc tak, pojawiła się karta czwórki mieczy, pojawiła się karta e, świata, no i trzecia karta dla Ciebie to karta kapłana. Także już od razu widzimy, że na trzy karty, aż dwie karty to wielkie arkana, więc silne karty, mocne karty. Bardzo, bardzo dobry czas do tego, żeby z jednej strony coś zakończyć, ale z drugiej strony do tego, żeby się otworzyć. Bardzo, do, bardzo dobry czas masz na naukę, na edukację, na załatwiania, na jakieś takie za-, załatwienia o charakterze urzędowym, instytucjonalnym.
Tutaj bardzo ważne jest to, żebyś właśnie był taką osobą, żebyś była taką osobą skrupulatną, dokładną, bo mam dla Ciebie naprawdę bardzo dobry czas. Właśnie pod względem prawnym, administracyjnym, ale też takim też bytowym, tak? Bo tutaj karty mówią o poprawie, jeśli chodzi o Twój byt, o Twoje też sprawy finansowe. Także myślę, że tutaj będzie to naprawdę bardzo, bardzo fajny czas. Ale żeby tak mogło być, to tarot to w pewnym sensie warunkuje. Czym to tarot warunkuje? No właśnie, czwórką, czwórką mieczy. Żebyś nie był, żebyś nie była taką osobą e, tylko i wyłącznie zamkniętą, e, taką osobą e, jakby odciętą od ludzi, od świata, bo tu karty właśnie tak mówią o tym, że może być taki czas dla Ciebie, no właśnie, że nie masz czasu na działanie, bo za dużo pracujesz, albo nie masz czasu na to, żeby coś zmienić w swoim życiu, bo za bardzo, nie wiem, opiekujesz się swoją rodziną, która Ciebie blokuje przed spełnieniem swoich marzeń, prawda? Więc to generalnie jest tak, jeśli chciałbyś coś zrobić, jeśli chciałabyś zrobić coś ze swoim życiem, to przestań tutaj mieć jakieś wymówki, bo zawsze możesz mieć wymówki, zawsze możesz, nie wiem, ułożyć swój świat w taki sposób, że będą rzeczy ważne i ważniejsze. I zawsze możesz powiedzieć, no w moim życiu nie ma czasu na to, żeby, żebym mógł odnieść sukces, żebym mogła odnieść sukces, no bo nie wiem, teraz dla mnie jest pisany dom i rodzina. No jeśli tak wartościujesz swoje życie i w twoim życiu nie ma miejsca na ciebie, bo są tylko inni ludzie, bo są tylko inni ważni i samego siebie spychasz, samą siebie spychasz na drugorzędny y, świat, na drugi tor, na, nie wiem, trzecie miejsce w szeregu, no to to już jest twój wybór, świadomy wybór, więc później nie możesz mieć pretensji do nikogo, że nie wiem, mając, y, czy będąc w dojrzałym wieku, y, jakby nie masz nic, y, albo że musisz wszystko zaczynać od nowa, no bo jakby zainwestowałeś źle. To musisz też pamiętać o tym, żeby dobrze inwestować, czy w dobrych ludzi, czy w siebie, czy w jakiś dobry kapitał, bo tu jest to bardzo, bardzo ważne, żebyś nie obudził się, żebyś nie obudziła się za lat dwadzieścia i kurczę, trzeba będzie wszystko zaczynać od nowa. No, mam nadzieję, że rozumiesz, o co tutaj mi chodzi w tym tarotowym czytaniu. Dobrze inwestuj, inwestuj przede wszystkim w siebie, inwestuj w wiedzę, w wiedzę. Karta kapłana się bardzo mocno zaznaczyła, więc inwestuj w wiedzę, w kompetencje, w doszkolanie się, w nabycie nowych umiejętności. To jest dla Ciebie bardzo ważne. Karta świata również mówi o tym, że będą czekały Ciebie jakieś wyjazdy, że będziesz zwracał uwagę, że będziesz zwracała uwagę na planowanie albo na wyjeżdżanie. Także to też będzie dla, dla Ciebie niezwykle istotne, niezwykle ważne właśnie w ciągu najbliższego, najbliższego czasu.
Kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Było mi ogromnie, ogromnie miło się z Wami zobaczyć na to tarotowe czytanie. Napisz w komentarzu, co sądzisz, co uważasz na temat tego czytania, czy ono z Tobą rezonuje, no i w ogóle jak Ci się podobał ten dzisiejszy, e, ta dzisiejsza wróżba. E, dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro, miłego dnia, trzymajcie się, pozdrawiam, pamiętaj o tym, żeby udostępnić ten film, no i widzimy się jutro. Pa, pa!